Jesteśmy w jednej ze szkół w województwie pomorskim, dokładnie w gimnazjum w Sierakowicach imienia Józefa Piłsudskiego, wielkiego patrioty polskiego. Pytamy się uczniów, co myślą o Konstytucji 3 maja, która była w 1900 1791 roku. Dzień dobry. Co Pani myśli o Konstytucji 3 maja?
Myślę, że to jest bardzo pożyteczne, bo dzięki temu chronimy prawa e, obywateli i e, że dzięki temu zapanował e, ład w państwie.
Dziękuję.
Dobra. Y, Czego życzę sobie od Ciebie w nowym roku?
Dzień dobry. Co Pan myśli o Konstytucji 3 maja?
Dziękuję bardzo za przeszkadzanie mi w lekcji.
Yy, Proszę bardzo.
Y, Co sądzę o Konstytucji?
To może inne pytanie.
Nie no, sądzę, że był to bardzo ważny dokument w historii naszego kraju.
Dokument. A w jakim miesiącu obchodzimy Konstytucję 3 maja?
No zastanówmy się, 3 maja, czyli w maju.
3 maj? No możliwe. I tak na zakończenie. Jak będzie Pan obchodził Konstytucję 3 maja?
No bardzo hucznie na pewno, oczywiście, a poza tym co? No znajdę się pod y, pomnikiem w Sierakowicach.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Co Pan sądzi o Konstytucji 3 maja?
No, że była bardzo dobrym pomysłem dla narodu Polski podczas zaborów, gdy Rosjanie nas mieli. Tak, tak.
Dobra. Yy, a co Pan sądzi o Konstytucji 1 maja?
To może lepiej się wypowiem.
To
Ja tak raczej w tej trzeciej konstytucji.
na trzeciej Konstytucji. A w jakim miesiącu obchodzimy Konstytucję 3 maja?
W maju.
W maju. Dziękuję bardzo. Który, który? Ten trzeci. Co pan sądzi o Konstytucji 3 maja? Czy wywiesi pan flagę z okazji Konstytucji 3 maja?
A, oczywiście.
Oczywiście. A w jakim miesiącu obchodzimy Konstytucję 3 maja?
W maju. W maju.
W maju. Dziękuję bardzo. Co pani sądzi o Konstytucji 3 maja?
Święto bardzo ważne, uważam, patriotyczne. Do, do czego to będzie, przepraszam?
Produkcja, mówiłem, że produkcja. Stacja Bit się nazywa się.
Strasznie jestem stremowana.
Nie szkodzi, ja też.
To znaczy, y, bardzo ważne święto, uważam, że powinniśmy je obchodzić y, wszyscy w jakiś taki sposób bardzo godny.
Godny sposób. Dobra, a jak będzie pani obchodzić święto y, Konstytucji 3 maja?
Y, Tak naprawdę będę jechała na majówkę, y, jednakże będę rozpamiętywała, rozpamiętywała to wydarzenie.
O. Dziękuję bardzo. Idzie czy nie? Jest dźwięk? Jest. Dobra, wchodzimy.
Dobry, co pan sądzi o Konstytucji 1 maja?
1 maja takiej konstytucji nie ma.
Jak to nie ma?
Nie ma konstytucji 1 maja, jest konstytucja 3 maja.
Możliwe, że mi się pomyliło. Yy, a, no tak, yy, Konstytucja 3 maja.
Tak, i co ja mam coś powiedzieć? Co sądzę?
No, tak, co pan sądzi?
Cóż tu można sądzić? Bardzo ważne święto narodowe to jest dla nas Polaków. Chociaż y, teoretycznie nie tylko dla Polaków, ponieważ e, Konstytucja 3 maja to była konstytucja obojga narodów, tak, czyli jakich narodów? Może tutaj kolega wie.
Yy, obojga.
Aha, czyli polskiego i litewskiego, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Dobrze, i w tym roku mamy już w zasadzie taką dosyć okrągłą rocznicę, tak bo 220 lat minęło od czasu właśnie podpisania tej konstytucji.
No, bardzo ciekawe rzeczy pan mówi. Yy, czy pan wie, w którym roku uchwalono Konstytucję 3 maja?
No więc y, proste działanie matematyczne mówi o tym, że jeżeli 2011 odejmiemy 220, to wychodzi nam 1791.
Dobrze, dziękuję bardzo.
To wszystko?
Tak, wszystko.
No, dziękuję, ale chciałbym pozdrowić. e, Chciałbym pozdrowić wszystkich.
A, y, to Patryk jedziemy jeszcze. Momencik, momencik.
e, Tak?
E, Czego pan życzy telewidzom naszej stacji?
A jakie to jest stacja, że ja nie słyszałem?
Git nazywa się się.
Aha. E, Życzę spędzenia święta 3 maja oraz także święta Flagi Narodowej 2 maja e, rodzinnie i patriotycznie. Dziękuję bardzo.
Tak jest.